Siema siemaneczko, witam was bardzo serdecznie drodzy asasini w nowej gierce Moth Lake. Drodzy asasini, to jest horrorek typu coś, nie wiem jak to powiedzieć, trochę Outlast, trochę trzecia osoba, nie... Co może być z trzeciej osoby? Z trzeciej osoby... Dobra, przekonamy się już przy powrocie. Nie grałem jeszcze w tą grę, ale mniej więcej wiem, z czy, co z czym się je. Więc wchodzimy w ten zarąbisty świat. Nawet te ćmy koło nas już nam mówią, że będzie fajna zabawa i dużo naprawdę kontenciku z horrorku. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zaczynamy dobrą zabawę. Nowa gra. Średni. W tę grę najlepiej grać po ciemku, w słuchawkach i z jasnością ekranu ustawioną. Ta gra posiada efekty świetlne, które mogą być nieodpowiednie dla osób z epilepsją. Kurde, za szybko. <laughs> Dobra, wchodzimy. Wieś Moth Lake, noc przed zaćmieniem. Dom Hama, wieś Moth Lake. Moth Lake. Kogoś mamy za oknem. <laughs> Ten, ten ktoś dostanie zaraz w pierdol. O kurde, wyszedł nam do szafy frajer. O ty, jakieś kurde upośledzone drzewo. <laughs> Ja pierdzielę, dobra, odejdź, zostaw mnie. Dobrze, mordo, broń się, pomocy. <laughs> Że co? Że co? To był tylko koszmar. Nie, to nie był koszmar. Nie chcę wyjść z łóżka, ale strasznie chce mi się sikać. Dobra, poruszamy się. No to tak, drodzy asasini, powiem wam tak, że to by było kli- właśnie klimatyczne, jak chyba złapał go za nogę, nie? Złapał go za nogę, ale jedno mi się nie podobało. Billy, gdzie jesteś? Jedno mi się nie podobało. Tylko to, że nie chapnął go pod te łóżko. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nie no, obroniłby się piłką, co ja gadam. <laughs> Obroniłby się piłką, misiem, motylkiem, tam co się świeci u góry. Dobra, idziemy szukać tego naszego misia.
Okej. Halo? O kurde, Billy! Nie szczekuj, powiedziałem tacie, że zostawiłem cię w lesie, nie? Jestem żadnego najszy. Okej. No. A no, chyba coś tutaj mamy. Nie szczekuj, powiedziałem tacie, że zostawiłem cię w lesie. Nie chcę, żeby się dowiedział, że cały czas tu jesteś. No, tu macie... O, właśnie, drodzy asasini, jak sobie ktoś nie przeczytał, to macie tutaj streszczenie i możecie sobie zatrzymać w każdej chwili. Ja już nie mogę, więc przykro mi, jak coś nie doczytam. W plecaku coś mamy? Chyba nie. Dobra, wchodzimy. Powiem wam, drodzy asasyni, że kiedyś miałem taką śmieszną sytuację. Mój brat ogólnie, nie? Z kolegą jednym. <laughs> To naprawdę śmieszne. Byliśmy raz na, jakby to powiedzieć, w Nowej Dębie, nie? Tam ogólnie mieliśmy taki jakby hotel. Nasz hotel był fajnie zajebisty, nie? Ale mój brat akurat coś mu się śniło w nocy. I brat, jakby to powiedzieć, lunatykował. Jak lunatykował, to naprawdę teraz się zaczyna najlepsze. Jeden kolega sobie smacznie śpi. Coś go łapie za nogę. Tak go chapnęło i kurde ten, coś go ciągnie tam na dół, nie? I mówi, nie, nie zabierzecie mnie żywcem. Nie, nie zabierzecie mnie żywcem. Łatwo się nie poddam. No i wiecie, no i ten mówi, kurwa! Krzyczy, nie? Na cały głos, ja tak sobie myślę. Znaczy ja akurat wtedy spałem jak zabity, więc ja zbytnio tego nie pamiętam. Matko, ojcze, słyszycie mnie? Zaraz dokończę resztę. Nie odpowiadają. Lepiej będę cicho, albo znowu oberwę. No kurde, psa wziąłeś, no to na pewno oberwiesz, chłopie. <laughs> Pewnie ślady po nim zostaną i jeszcze będzie miał pierdziel. Ciekawe, co to za piękny obraz. Trzy ludki. To chyba ja? Taki wielki jestem, ja, mama i chyba ojciec tam jest, nie? Hmm. No może. Tak po zastanowieniu miałoby to sens. A tutaj jest mózg jakiś? Może to mózg. Tu jest jakiś... O, to nasz wujek z tym kapeluszem. <laughs> Mój wujek jest na dzikim zachodzie. Dobra, ale drodzy asasyni, wracając do rozmowy, nie?
No i wiecie, e, kolega się tam szarpie, mówi, nie, żywcem mnie nie porwiecie. No, kolega na początku myślał, że to jakiś demony, chcą go ten, e, wiecie, pod łóżko go ciapnąć i żeby tam, wiecie, gdzieś w piekle sobie, no jakby to powiedzieć, urządził imprezę. <laughs> No, jednak to jest najśmieszniejsze. Brat przychodzi do niego, nic nie mówi. Kolega się go pyta, ciebie też chcą dorwać? Brat coś tam od-, odpowiada. Oczywiście odpowiada. <laughs> Ale sam nie wiedział Remi, e, znaczy kolega co. No i <laughs> mówi, kolega wtedy powiedział tak, no to, no to brońmy się razem, nie? I coś go znowu chapło za tą nogę. Jak znowu coś go chapło, to wtedy <laughs> kolega właśnie budzi mojego brata i mówi, ty budź się, coś nas znowu zaatakowało. Brat poszedł spać, a kolega nie mógł spać. Dopiero się okazało w nocy, co się dokładnie stało. No. Ku. A wiecie, co się stało? No. I to jest chyba cała historia. Brat go ciapnął za nogę, a kolega nie wiedział, co się dzieje. <laughs> A brat nawet tego nie pamięta. A historia jego jest taka, że jak go chapnął za tą nogę, nie? Bo mu się, mojemu bratu się śniło, że jedzie przez las i było w cholerę ciemno i nic nie widział. Więc zmieniał skrzynię biegów. <coughs> A skrzynią biegów była noga kolegi. <coughs> Nieźle, nie? Ja na początku w to nie wierzyłem. Powiem wam, drodzy asasyni, czemu nie włączymy światła? Jak prawdziwy polski dom. Trzeba choć trochę mieć tego prądu. Więc włączaj, kurde, prąd i tyle. Nie mogę. Ech. No. Polska wieś po prostu. Zabrakło prądu. Ciekawe, czy możemy otwierać szafki. O, widzicie, to moja pra, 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 pra babcia. Tutaj przy ten, na obrazie. No. A tu... nie wiem, kto to. To moi sąsiedzi. Tak, mam obrazy sąsiadów. A sąsiedzi są bardzo mili. Jak czegoś chcą. <laughs> Co jest, Billy? Zobaczyłeś coś? O kurde. Czekaj. Pieseł, nie uciekaj. A nie, no żartuję, on nie ucieknie. Jest moim przyjacielem, nie misiu? No. Tak, są trzy ręczniki. Przeprowadzamy, drodzy asasini, śledztwo. Są trzy ręczniki i jedna wanna. I my się mieścimy do takiej wanny. Ja pierdzielę. Kaczka. Kaczka jest upośledzona trochę, bo nie ma takich czarnych punktów, które powinna mieć kaczka, przynajmniej moim zdaniem. <laughs> Ale... A tu coś mamy? Nie, myślałem, że coś tu odbije. Papier toaletowy. Używamy. O kurde. Org. Billy, widziałeś to? Pieseł. Billy, zatrzymaj się. Pewnie, że biegniemy za psem. Ej, co jest? Idź za Billy. Billy to mój przyjaciel. Zostaw go. Nie ma. Billy wybiegł. Dobra, zobaczmy. Żeby popchnąć obiekt. Poradnik. No dobra, ale jak się go popycha? Hmm, drzwi są zamknięte. Oho, czyli teraz będziemy mogli popchnąć. No to dobra. Albo musimy znaleźć klucz, bo też tak może być. Drzwi są zamknięte. Na pewno musimy znaleźć... Aha! Tu jest klucz, ale nie mogę go dosięgnąć. Żeby zrobić zbliżenie. Dosięgnąć. Okej. Okej. Czyli tego nie przesuniemy. Tą paczkę chyba, nie? Dobra, drodzy asasini. Tu chyba wszystko już działa. Nam ładnie, pięknie, ale Poradnik. Poradnik. Nie! Czekaj. Dobra, drodzy asasini. Ja chciałem sobie zobaczyć tutaj poradnik. Dobra. No ale mniejsza. Musimy znaleźć coś, co będzie nam mogło pozwolić się spiąć do tego klucza. Ale nie wiem... O! A! Dobra! Bo ja mam ten, wejść na tą paczkę. Dobra, spiąłem się i mamy klucz. Jest idealnie, żeby otworzyć ekwipunek. Na spokojnie. A mogę się spiąć na to? Chyba nie. Walić to. Idziemy otworzyć drzwi. Drzwi są zamknięte. Dobra, to już wiem, jak się przesuwa rzeczy. Halo. Halo, jak to się kurna robi? Chyba nadal nie wiem. Aha, nie mogę tego chyba drugi raz użyć, tak? O to chodzi. Aha, czyli nie mogę drugi raz użyć tego samego klucza. Gdzie do diaska się podziałeś, Billy? Nie powinienem wychodzić. Okej. Tutaj macie, drodzy asasini, jakby ktoś sobie nie przeczytał. Gdzie do diaska się podziałeś, Billy? Nie powinienem wychodzić, gdy jest ciemno, ale muszę znaleźć Billy'ego. Billy, ty głupia suko, chodź tu. Nie no, żartuję, <laughs> oczywiście uwielbiam psy. Zawsze chciałem, drodzy asasini, mieć jakiegoś psa, bulldoga albo coś takiego. Bulldogi są fajne, przynajmniej moim zdaniem. Czy coś tam jest? Chyba nie. O, pola kukurydziane. Wieś Moth Lake. Huhuhu. Poskradamy się trochę, żeby nie było. piętnaście minut, no tak dwadzieścia minut nagramy odcinka. Ten strach na wróble mi się nie podoba. Nie lubię strachu na wróble. Wypierdzielmy mu zęby. Spierdzielaj stamtąd szybko! Ja pierdzielę!
Jo. Mordo, zostaw mojego przyjaciela. Jo. Ja już nie chcę go spotkać. Dobra. Okej. Ten dół jest za duży. Nie przeskoczę go. No ja to wiem. Więc musisz wziąć deskę. Jestem najlepszy w rozwiązywaniu zagadek. Tylko jak wziąć tą deskę? O. Aha, czyli muszę przeskoczyć. Chyba mogę to przesunąć. No tyle to i ja wiem. Okej. Muszę być, drodzy asasini, ciszej. Kurde. Jakby to tu przesunąć? Okej. Już wiem. Zarąbiście. Mamy kładkę, która pomoże nam przejść. Szkoda, że nie można mieć większej mapy. Chodźmy się przywitajmy jeszcze raz z tym przyjacielem. Dla was to zrobię, drodzy asasyni. Chyba nie. Gra nam nie daje takiego wyboru. <laughs> Za fajnie by było. <laughs> Dobra, idziemy dalej. O kurde, misiek jakiś. Nie ufam mu. Podejdę do niego, ale nie ufam mu. To ulubiona zabawka Billy'ego. O kurde! Aha. Ja miałem spierdalać do tyłu, tak? Ja miałem spierdalać do tyłu. Okej. Na cholerę ty tu w ogóle przyszłeś?
Dobra, mam nadzieję, że to o to chodzi. Dobra, ukryliśmy się. To o to chodziło. <laughs> No ale kurde. Nie jest straszny ten potwór. Jak już się zna całą mechanikę gry, to jest zarąbiście. Słyszę już czyjś. Billy, jesteś tu? Kurde. Jak wejdziemy do kłody, może być tam szop, który mnie pogryzie. A jak pójdę dalej, to mogę psa ominąć. Pieseła. Dobra, wchodzimy do kłody. Kurde, tego się to nie spodziewałem. <laughs> Słyszę czyjś oddech w tej kłodzie. Billy, jesteś tu? Ale niby racja, on jest zrobiony z drewna, więc wszędzie by się zmieścił. Więc dobra, idziemy dalej. Ale serio, bym się tego nie spodziewał. O, ale piękne ćmy latają nade mną. I te, i te ładne niebieskie promyki. Dobra, drodzy asasyni, wiecie co? Zaraz będziemy kończyć też ten odcinek. Może nagram coś jeszcze innego. Okej. Tutaj mamy motylka, więc chyba mogę tu przesunąć, to przesunąć. Możesz to przesunąć? No to przesuwaj. A w którą stronę? A, że tak. Tu mogę przesunąć. Dobra, to damy gdzieś tutaj. Bo nie wiadomo, czy nas coś jeszcze nie będzie goniło, drodzy asasyni, wiecie? A ja wolę być upewniony. A potem się schowamy za tym. Najwyżej. <laughs> Jak to będzie zły pomysł, no to wiecie. Będziemy spierdalać. <laughs> Spierdzielać. Po prostu. No dawaj.
Dobra. Tu jest jakiś tunel. No dobra. O kurde, szczurki. Nie wchodzimy tam. Kurde, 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 kurde. Ej, dogoni. Dogoni cię zaraz. Dogoni cię zaraz. Młody, spierdalaj stamtąd, lota. Jak? Jak? Jak się pytam? Ja nawet nie wiedziałem, że... że coś nas goni. Dobra, szczurek, spierdzielaj. Albo bądź moim towarzyszem broni. Rzucę tobą jak granata. Co ty na to? Żartuję. Ty przynajmniej przeżyj. <laughs> Ale ten, ale ten tunel mały. Szybciej, szybciej, szybciej. Chłopie, przeczołgaj się szybciej. On szybszy jest od ciebie. Spierdzielamy. O kurde. Wow. On jest wszędzie. Jak on wylazł z tego tunelu tak szybko? Ja się pytam, jak? Hmm. Co ja tu w ogóle robię? Sami. Sami to w nocy. Billy, gdzie jesteś? Boję się. Nie martw się. Jak znajdziemy Billy'ego, to na pewno nie będziesz sam. <laughs> Co ja tu w ogóle robię sam i w nocy? Billy, gdzie jesteś? Boję się. Dobra, drodzy asasini. Ale tym e, symbolicznym akcentem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobał film o historii chłopca, który szuka psa. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pół i cześć, do zobaczenia.